Nie wiem. Nie wiem, co czuła Luna, ale kiedy tak z nią śpiewam, zapominam o wszystkim.
Co za pech, że prąd padł akurat w tym momencie. Tym bardziej, że iskrzyło między wami jak na pokazie fajerwerków.
A raczej dobrze, że włączyli prąd, inaczej ta dwójka stałaby na tej scenie do końca świata.
Tak, całe szczęście, że Roller Jam skończył się wcześniej.
Żarty sobie robisz? Świetnie do siebie pasujecie.
W tym cały problem, gdy z nią jestem, czuję się zupełnie, jakbym odlatywał w kosmos, a na to nie mogę sobie pozwolić.
Tu akurat masz rację. Gdy jesteś z Luną, to jakbyś wyparowywał. Zapominasz o tym, co jest teraz najważniejsze. Ale czaję też przez to przechodziłem.
Jak dla mnie obydwaj kompletnie się mylicie. Nie ma nic złego w tym, że czasem się rozluźnisz i dasz się ponieść uczuciom.
Oj, Nina, czujesz moje serce? Wali jak szalone.
<laughs> Nie bez powodu, właśnie przeżyłaś coś magicznego.
Ach, jak ze snu, co nie?
Mhm.
Jestem taka szczęśliwa, ale okropnie się boję.
Nie chciałbym jej zranić. Jeśli nie możemy być razem, to lepiej to zakończyć.
Tylko co z tym, co do niej czujesz?
Po prostu wybij ją sobie z głowy. To banał. Musisz tylko znaleźć sobie jakieś zajęcie, tak? Coś mega ważnego, jak na przykład jazda na wrotkach. I tak w końcu zapomnisz o Lunie. To proste.
O prawdziwym uczuciu nie można tak po prostu zapomnieć, jak ci się wydaje.
Co ty znowu pleciesz za głupoty? Powiem ci coś. <clears throat> Dziewczyny przychodzą i odchodzą. A miłość do wrotek zostaje w sercu na zawsze. To uczucie nigdy nie zniknie.
Przecież jedno z drugim nie ma nic wspólnego. Słuchaj, Matteo, musisz posłuchać głosu swojego serca i rady twojego najlepszego przyjaciela.
A.
Starczy, chłopaki, robicie mi jeszcze większy mętlik w głowie, okej? W przyszłym roku jadę na studia do Oksfordu. Łapiecie? To już postanowione i tyle.
Do przyszłego roku zostało mnóstwo czasu.
Mnóstwo? Przecież to już za chwilę, stary. I co, chcesz, żeby się rozstali, kiedy będzie musiał stąd wyjechać na studia? Ot tak, to jeszcze bardziej przybije i jego, i Lunę.
Spoko, jak chcesz, to go posłuchaj, ale moim zdaniem kiedyś pożałujesz, jeśli nie będziesz walczyć o to, co czujesz i czego pragniesz.
A nie postanowiłeś już przypadkiem, że z Luną to koniec? Dopadły cię wątpliwości?
Nie, nie, tylko ta sytuacja wymyka mi się już spod kontroli. Jeśli nie załatwię tego z Luną, to się źle skończy.